Zaszalałam ponownie na wyprzedażach w Zarze. Kolejne trzy tysiące tutaj wiszą i leżą. I właśnie to wszystko zaraz Wam zaprezentuję, ja i moi towarzysze. Pamiętaj o łapce w górę, o subskrybowaniu mojego kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi moimi filmami. Dzień dobry, cześć, witajcie w nowym filmie. Witam Was, ja, Asia, na moim kanale i słuchajcie, występuję już w pierwszym komplecie z wyprzedaży z Zary. Możecie już kojarzyć te rzeczy, ale tym razem są obydwie w dobrych rozmiarach. Góra L, dół L, wisi tutaj również X L, którego, uwierzcie mi na słowo, nie będę już mierzyć, jest za wielki, rękawy i tak dalej. To nie pasuje, a to zdecydowanie pasuje. Bardzo fajna bluza, dokładnie takiej długości, natomiast ja będę nosić ją właśnie wsadzoną pod stanik lub w spodnie. Tak wygląda z tyłu, jest idealna, w przepięknym kolorze i bardzo dziękuję za ogrom komentarzy z pochlebstwami, że bardzo mi ładnie w tym kolorze. Akurat to wiedziałam, <laughs> także nie zaskoczyliście mnie. Ale spodnie, słuchajcie, te elki są idealne, takie szerokie, wide leg, fajne, dresowe, wygodne do wszystkiego. Długość mam nadzieję, że będzie ok do sneakersów, będę najwyżej nosić tylko te na platformie i będzie jak najbardziej ok. Są luźniejsze, trochę spadają mi z tyłka, więc ta różnica rozmiarów spora. Te M-ki były dużo za małe, a te L-ki są takie, wiecie, na granicy nawet za duże, ale sznurek tutaj załatwia sprawę, sobie dowiązałam i już, wiecie, nie spadają, więc jak najbardziej wszystko pasuje. Jestem bardzo zadowolona i już wskakuję w następne rzeczy. Kolejna rzecz, a tak naprawdę przebrałam tylko bluzkę i już wyszła następna stylowa. Taka bluzeczka z konikami, oversize'owa, bardzo fajna, z napisem z Bordeaux. Akurat ja lubię takie motywy. Zresztą wszyscy, którzy obejrzeli Yellowstone i tego typu klimaty telewizyjne, tasiemce, ja obejrzałam wszystkie sezony, wszystkie odcinki, więc już jestem również zdemotywowana zakończeniem tego serialu. Liczę na to, że będzie jakaś osobna część o Beth i o Rivie, bo uwielbiam <laughs> ten duet. Ale słuchajcie, o bluzce, bo o bluzce tutaj mowa. Bardzo fajna, trochę droższa, nie ukrywam. Wydaje mi się, że lepiej jest ją kupić, jak będzie, tak wiecie, za pięć dyszek, bo teraz chyba zapłaciłam za nią w okolicach siedmiu. No ale tak, wszystko idzie w górę, więc również przeceny. No, zostawmy to bez komentarza. Tak wyglądam, tak, ale ja oczywiście <laughs> wsadzę sobie ją pod stanik i już wystylizuję po swojemu. Moglibyśmy tutaj sobie podkręcić te rękawki. Zaznaczę, że ona jest taka postarzana, więc pasuje tutaj klimatem do spodni stary vibe.
Tak o, obszernie, oversize'owo. Mam tam lustro, więc się widzę, więc już teraz wszystko, wszystko pasuje w ogóle. Proszę docenić. Idealny kadr. Za idealny kadr, za dopracowanie wszystkich szczegółów odpowiada pan operator za kamerą w tej chwili, ale dzisiaj również i model, więc <laughs> ja będę mogła sobie siedzieć tam, sapać i komentować i robić miny i rozpraszać. <laughs> Bardzo się z tego powodu cieszę. Natomiast jeszcze raz powiem, wszystko jest dopracowane, trwało to moja cierpliwość, ale ważne, że on jest zadowolony. Mam nadzieję, że Wy również. Zostawcie dla niego serduszko, chociaż teraz tak się chyba pokazuje, a może tak. <laughs> Nie wiem, jak się pokazuje, ale serduszko proszę zostawić w komentarzu. <laughs> Nie widać. Koszulka z konikami była w rozmiarze L, bo o tym tylko nie wspomniałam. A teraz już mierzę basicową, taką w prążek, bluzkę. Bardzo mocno zabudowaną jak na mnie, ale ten materiał jest po prostu przecudowny, więc nic tutaj nie uwiera, nie przeszkadza i tak dalej. Jest jak najbardziej ok. Bluzka jest również w rozmiarze L, jest dłuższa, że spokojnie możemy sobie wsadzić ją w spodnie i osłonić nereczki. I to, co najważniejsze, zimą, wiecie, nam marznie, to tutaj nic nie zmarznie, jest wszystko idealnie. I słuchajcie, kolejna rzecz zmierzona do tych spodni bardzo mi się podoba, więc już wiem, że te spodnie będą pasowały do wszystkiego w mojej szafie, z czego akurat bardzo, bardzo się cieszę. Mam też buty, mam dodatki, ale tak wiecie, coraz bardziej się zagłębiam w ten wieszak. Chłopacy też będą mierzyli poszczególne rzeczy. I nie zdziwcie się, jak gdzieniegdzie będzie przeplatanie moimi facetami, więc musicie koniecznie obejrzeć cały ten film.
Cześć widzowie, mam na sobie takie czarne jeansowe spodenki z super naszywką i taką białą bluzkę, która ma jeszcze na plecach wielki czarny nadruk i tutaj jest nadruk Fender czerwony. Tutaj też jest taka czerwona naszywka, też z napisem Fender.
Widzicie ten napis? Widzicie? Proszę, proszę się z tym zgodzić. <laughs> A tak serio, bluzka graficzna ze słonikiem, z torcikiem, z wisienką. Nie żeby tematycznie w styczniu, tak? <laughs> Wiecie, oczko do Was puszczam. W każdym razie, słuchajcie, bluzeczki tego typu były modne, jak ja byłam taką dziewczynką. I pamiętam, że miałam białą bluzeczkę z takim misiem albo pieskiem, coś takiego. Tak mocno ją znosiłam, że ten cały nadruk się odkleił. Po prostu w praniu on zniknął. Więc niestety No, nawet na pamiątkę sobie nie zostawiłam, ale bardzo, bardzo ją lubiłam. Fajna bawełna. I tu właśnie ta bluzka tą moją bluzeczkę sprzed lat mi przypomniała. No ale <laughs> jest bardzo mocno dopasowana. To jest rozmiar L. No i niestety dla mnie jest totalnie niedopuszczalna, bo wiecie, ja mam bicek, tak? Ja mam też czym oddychać. Ja jestem sobie postawna kobitka i niestety, ale <laughs> w takich rzeczach zupełnie się nie czuję, więc nawet jeśli całkiem spoko wyglądam, no to niestety, ale to nie dla mnie. A szkoda, bo bardzo fajna bluzeczka, fajnej jakości, naprawdę fajna bawełna, taka grubsza, konkretna, bardziej sztywna, no ale niestety rozmiaru większego z tego co wiem nie ma, więc odpada.
Teraz mam na sobie takie czerwone spodenki, wyglądają trochę jak takie tenisowe. I do tego jest taka biała bluzka z super czerwonym nadrukiem, takiej strzałki.
Tak.
Tak, może ja na przykład.
Stylówka na Pawełka, wyblakła koszulka, bezrękawnik tak naprawdę. Gdyby były większe mięśnie, byłoby super. Fajna, sprana, no ale nie podobam się w sobie na chwilę obecną, dlatego że nie mam mięśni. Spodenki, jedne z moich ulubionych, jeżeli chodzi o krój. Bardzo fajne i tak jak Kuba mówi, zostawię sobie. Fajne, naprawdę fajnie, tak z tyłem, a tutaj kupa piachu. Patrząc w lustro tutaj, ale tutaj widzowie, zobaczcie, co ja robię. Jak Kubuś, widzowie. <laughs> Super, podoba mi się i wszystko dopasowane, więc moja żona Asia trafiła idealnie z rozmiarówką.
Pamiętacie może, a jak nie pamiętacie, to tu gdzieś właśnie wyświetli Wam się karta z poprzednim filmem z wyprzedaży, bo tak, to nie pierwszy raz oszalałam na wyprzedażach w Zarze. Ale wspominałam wtedy, że jestem mega szczęśliwa, bo zamówiłam sobie fajny dresik i w ogóle inny kolor niż ten różowy. Nie mam zielonego pojęcia, jak to się stało. Ja dwa razy sprawdzałam tamto zamówienie i tam była do tego zielona bluza. Nie ma. Nie ma, po prostu wsiąkła. Nie ma w tym <laughs> zamówieniu tej bluzy. Więc pokazuję Wam tylko spodnie dresowe. No tak to bym, wiecie, się wstrzymała i pokazała Wam całe dresiwo. A tak nie ma, nie będzie, więc nie będę miała czego pokazać. Jedyne co wspomnę, to i tak niespecjalnie płakałam po tym dresie, dlatego że te spodnie wyglądają na mnie wyjątkowo niekorzystnie, uważam. Nieładnie się tutaj zbierają, zresztą ja już kiedyś je pokazywałam w nowościach w Zarze. No i słuchajcie, one totalnie nie leżą jak te różowe.
Więc nie ma tego złego, tak miało być. Opatrzność nade mną czuwała i po prostu nie będę właścicielką takiego dresu. Nie ma tego złego. Oczywiście mierzę rozmiar L, bluzeczkę również rozmiar L i bluzka też jest z takiej fajnej, grubszej bawełny, już nie taka prążkowana, a gładka. Jest mocno zabudowana i tutaj ma bardzo ścisłe rękawki. No a jak wiecie, jesteście kulturystką, <laughs> trochę tak aktualnie to wygląda, no to no nie ma takiej opcji, no jak ryzykować pęknięcie tutaj rękawka, nie ma takiej możliwości.
Kolejna zmiana stylówki i tym razem mam na sobie takie długie beżowe spodnie i do tego taka koszula. Niestety tutaj coś mnie zatyka, więc raczej jej nie zostawię, ale ma super nadruk z tyłu. Spodnie zostawiłem, ale za to mam nową bluzkę, niebieską i tutaj jest bardzo mały nadruk. Nie wiem, czy z tyłu coś jest, ale też się zaprezentuję. Bardzo dobrze czuję się w tym komplecie. Spodnie są bardzo fajne, jakże i bluzka. Też możecie wyrazić swoją opinię w komentarzach. Było na niebiesko, to teraz jest na zielono. Mam tutaj takie zielone spodenki i taką zieloną bluzkę. Tutaj jest taki nadruk, też ma różne barwy zielonego. Spodnie są bardzo wygodne, bluzka też jest bardzo wygodna. I wszystko chyba stąd zostawię.
I teraz zaczniemy od najlepszego. Asia kupiła mi, zamówiła, jeszcze nie kupiła, zawsze możemy zwrócić. Fajne spodnie, wiedziała, że będą dla mnie, ale wyciągam z szafy drugą parę identycznych spodni i już mam dwie. To ten sam sprawdzaliśmy po kodzie kreskowym, to te same spodnie i powiedziałem Asi, że je zostawimy. Będę miał na zmianę, jak będą się prać. Rewelkę nawet mogę sobie, o, delikatnie obniżyć. Koszulka do tych spodni mogłaby być dłuższa, ale jakbym założył zwykłe dżinsy, te swoje długie ulubione, do żony, właśnie teraz mówię, Boże, już się odzwyczaiłem od kamery, to wyglądałoby to rewelacyjnie. Koszulka też fajna, ale poczekajcie moment. I mam. I to jest koszulka do tych spodni moja. Czuję się o wiele lepiej, bardziej komfortowo i w stu procentach pewny siebie. Ja bym tak to wystylizował.
Nie macie déjà vu, słuchajcie. Nie, to nie ten temat. To ja po prostu pch, no zamówiłam pch, <laughs> dwukrotnie te same bluzki. Tą beżową i tą różową. Nie wiem, jak to się stało. Totalnie obydwie, no, eleczki. Bardzo ładny dekolt. Mogę się o nich jeszcze opowiadać, wiecie, o nich opowiadać, a nie się o nich.
O nich po prostu mogę opowiadać, bardzo, bardzo fajne, ale przy tej okazji chciałabym pokazać, jakiego prześlicznego misia, breloczek zamówiłam. Kuba jak zobaczył, to mówi, jaki on piękny, taki śliczny. Tutaj ma, no to kółeczko, nie, zobaczcie, o takie coś. Naprawdę, <laughs> no wygląda obłędnie. A teraz bardzo modne są tego typu pluszowe breloczki, takie skórzane, więc warto się zaopatrzyć w takie właśnie na wyprzedażach. I na przykład, ponieważ zamówiłam taką torebeczkę, bagietkę, zobaczcie, oczywiście ja nosiłabym ją crossbody, no to wystarczy tutaj taki misiek i wygląda to rewelacja. Tak właśnie podciąga mi się ta bluzka, widać mi brzuch. Nie, nie czuję się zbyt komfortowo. <laughs> Ale jeszcze o torebce. Torebka bardzo fajna. Tutaj ma takie, wiecie, takie chwościki, coś takiego ze złotymi dodatkami i sobie wygodnie możemy rozpiąć czy zapiąć. Mamy taką krótszą rączkę, więc jest to bardzo wygodne. I mamy właśnie do noszenia crossbody i jest regulowana. Więc bardzo, bardzo spoko, jest bardzo lekka, więc jak dla mnie wygodna uważam. Ten pasek jest cieniutki, więc i możemy sobie ją założyć do jakiejś sportowej stylówki i również do takiej eleganckiej, klasycznej będzie pięknie wyglądała. Nie mówiąc o tym, że bardzo uniwersalny kolor taupe do autentycznie wszystkiego wynosicie.
Zupełnie nie mój klimat i tutaj za kamerą usłyszałem, że Asi też nie. Spodnie wypadające praktycznie w kolanach, bo tak jak się delikatnie suną, tak będzie. Nie do zaakceptowania przeze mnie. Koszulka tutaj jak najbardziej pasuje. Specjalnie założyłem, wróciłem do tej białej, bo jest inny krój spodni i to naprawdę pasuje teraz. Ale tak samo w sobie nie. O, teraz jakbym pociągnął i nosił tak wysoko, to wypadają powyżej kolan i nie czuję się po prostu komfortowo. Chciałem coś jeszcze powiedzieć, ale napiszcie, czy wyglądam atrakcyjnie w tych spodniach przede wszystkim, bo koszulka jest w miarę uniwersalna, ale czy te spodenki pasują na mnie, czy były lepsze te poprzednie.
Jestem w tej różowej. No stwierdziłam, że dobra, przeskoczę w nią szybko, pokażę Wam, ale tak jak w ogóle co śmieszniejsze, te beżowe zawsze wypadają większe, te różowe zawsze wy- wypadają krótsze. Do rzeczy z wysokim stanem idealna. Do takich, widzicie, średnich, gdzie jak ten to pępek, to bardzo źle się czuję.
Ten krój zdecydowanie wypada lepiej, ale też do mnie do końca nie trafia. Nie wiem, czy będziecie to widzieć, że się rozchodzi trochę jak sukienka. Spódniczka czy sukienka?
Spódniczka.
Spódniczka rozchodzi się jak spódniczka i taki trójkąt, trapez się robi i to trochę nie do końca do mnie przemawia. Długość bardziej szczęśliwa jak dla mnie. Kojarzą mi się te spodenki typowo z takimi z vibe'em plażowym, wakacyjnym, jeżeli chodzi o długość. Mam podobne tylko z nacięciami, no i w tych raczej bym chodził. Wyglądam, uważam, ok, chociaż te trójkąty, no Rzuca mi się to w oczy i raczej bym ich dla siebie nie zostawił. Asia nie pokazywała w ogóle krótkich spodenek, spódniczek, więc powiem to ja. Jest idealny moment, aby skorzystać z wyprzedaży w sklepach, bo naprawdę możecie kupić super ciuchy wakacyjne w bardzo atrakcyjnych cenach. A teraz wróćmy do Pawełka, w sumie do koszulki. Koszulka mega gruba, fajna. Jest to w stu procentach mój vibe, sprany, zniszczony, znoszony, długie, oversize'owe takie rękawy. Mega, mega mi się podoba i to powiem Asi, że zapłacę za to i to zostanie w mojej szafie, raczej wzbogaci moją szafę, z której ostatnio ciągle coś wyrzucam, szczególnie jeżeli ma wielkie znaczki. Bardzo lubię takie no-name ostatnio. Zajebiste.
Spojrzałam w lustro i mówię, kurde, taka metka wielka tu mi wystaje, a jestem przebrana. I słuchajcie, spodnie są moje prywatne, to są spodnie takie w prążek dresowe, też zery, ale kupione przeze mnie w second handzie, są rewelacyjne, uwielbiam. Ale buty. Buty to jest pierwsza para, którą pokazuję w tym mierzymy. I są to buty z działu dużej dziewczynki, jak to się kiedyś mówiło. Rozmiar trzydzieści dziewięć jest idealny. Jak te buty są wygodne. Rewelacja. Śmieszne grosze, bo buty dziecięce zawsze są dużo tańsze i wyglądają, uważam, bosko. Bardzo ładny kolor z zamszem, czarny, w ogóle z tym różem. Rewelacja. Fajnie, że nie granatowy, bo ja zdecydowanie bardziej lubię połączenie czerni z różem. No i na górze, na górze mam taką koszulę jeansową, troszeczkę cieńszą, nie jest taka, wiecie, konkretna, taka gruba, co akurat mi osobiście bardzo odpowiada, bo zdecydowanie wolę, jak ten jeans na górze jest taki płynący. Jak jest grubszy, to od razu bardziej przypomina kurtkę i wiecie, mamy takie, jak to nosić, czy jako koszulę, czy jako kurtkę. Tutaj ewidentnie jest to koszula, super się w niej czuję. Jest to koszula w rozmiarze L, taka na guziczki, tak wygląda z tyłu, tak wygląda z przodu. Możemy sobie ją mieć właśnie tak puszczoną. Możemy oczywiście, tak zerkam w lustro, nie chcę być niegrzeczna, ale chcę to fajnie wystylizować. I dzięki temu, że właśnie wsadziłam podstanik, to mam, wiecie, proporcje bardziej zachowane. Nogi są od razu <laughs> wydłużone, inaczej wyglądają. Możemy też sobie podciągnąć w ten sposób. Wszystko tutaj fajnie się wpasowało, nic nie będzie mi się zsuwało i tak dalej, więc super. Tak to wygląda trochę na roboczo. Ja uwielbiam w ogóle taki klimat. I powiem Wam, że właśnie tego typu rzeczy ja staram się kupować na wyprzedażach, czyli rzeczy, które bardzo mi się podobają, które wiem, że będę nosiła, ale zawsze gdzieś tam szkoda mi kasy, bo zawsze Takie rzeczy, ta koszula tutaj na metce kosztuje sto trzydzieści złotych. Ja za nią zapłaciłam chyba siedemdziesiąt, osiemdziesiąt albo dziewięćdziesiąt. Jakoś tak, bo to wiecie, że coraz niżej, coraz niżej. No i w tym momencie mogłabym dać takie pieniądze, bo mam swój rozmiar, fajny kolor, wszystko mi tutaj pasuje. No a cena regularna już tak mniej zachęca. Nie będziemy przerywać sobie, dlatego że mam jeszcze bardzo fajny plecak. Słuchajcie, ja jestem wielką wielbicielką plecaków, nerek, przede wszystkim wygody i komfortu, ale o tym już wiecie. I właśnie brakuje mi w mojej szafie takiego plecaka, który, wiecie, sobie założę na plecy, wsadzę tam wodę, jakieś przekąski, jakiś prowiant, wychodzę rano z domu i mogę cały dzień spędzić na dworze i na pewno będzie mi wygodnie i komfortowo. Fajne, grube, jak to się nazywa? Napiszcie, <laughs> bo ja nie wiem. Regulowane. W ogóle te wszystkie dodatki są ultra porządne, bo są metalowe. Pewnie będą się rysować, ale nic nam tutaj nie pęknie. Dodatkowo to, jak jest zorganizowany ten plecak, mnóstwo kieszonek, ale to już musicie sami zobaczyć. Te zakończenia są takie na rzep, ale są gumowe. Możemy też sobie wziąć ten plecak i założyć na tą rączkę od walizki. No po prostu rewelacja. Tu jest cena regularna dwieście trzydzieści złotych. Ja za niego zapłaciłam sto trzydzieści albo sto czterdzieści złotych. Jeszcze chcę Wam klamrę tutaj, ona też jest funkcjonalna, bo to się rozpina. Tu możemy sobie wsadzić na przykład kurtkę albo bluzę, ale też mamy naprawdę jedną, drugą, trzecią, czwartą, pięć kieszeni takich pochowanych, że nawet momentami nie wiecie, że tam jest kieszeń, a jest kieszeń bardzo fajna, solidna. Więc słuchajcie, ja w ogóle jestem zwolenniczką właśnie kupowania tego typu rzeczy, no bo wiecie, ponad dwieście złotych ciężko już tak wydać, nie? Na plecak, a ponad stówkę to już po świętach, jak się ma jakąś tam gotówę odłożoną z prezentów, to aż się prosi naprawdę taki fajny plecak sobie kupić. Tak właśnie, jeszcze układam, zakładam. To jest czapka, słuchajcie, z działu dziecięcego również. Jest regulowana z tyłu. Wzięłam największy rozmiar. Jest bardzo, bardzo fajna, chociaż coś mi tutaj tak nie do końca leży. Nie wiem, może ten kolor tak bezpośrednio przy twarzy nie do końca, ale szkoda, bo jest fajne połączenie kolorów. Szkoda, że nie na odwrót, nie? Cała czapka bordo i tylko różowy napis. Byłoby zdecydowanie lepiej. Tak wygląda z tyłu. Tak, ja mam tutaj taki koczek. W ogóle specjalnie mam dzisiaj inną fryzurę, żeby tak, wiecie, urozmaicać troszeczkę. Słuchajcie, ja bardzo lubię czapki z daszkiem i w ogóle jestem wielką zwolenniczką noszenia czapek z daszkiem, ale ta jakoś nie do końca mi leży i jestem po prostu z wami w stu procentach szczera, a do tego stroju, gdyby było wszystko git, to pasowałaby idealnie, więc no. Ale polecam zaglądać na Dział dziecięcy.
Koszulka była tak zajebista, że została i do tej stylówki. Zmieniliśmy spodnie i założyłem buty, żeby zobaczyć, jak długie są te spodnie. Lubię szerokie, luźne spodnie. Jedyna rzecz nie do zaakceptowania w szerokich spodniach to jeżeli zjeżdżają z butów i ocierają o asfalt, piach i potem takie mokre, zniszczone. Szczególnie dużo młodzieży tak zauważyłem, że ma te tyły poniszczone. Za wąskie buty, za szerokie spodnie. Tutaj mi się podoba, chociaż delikatnie nie do końca dobrze się układa. Sznureczek do zawiązania. Możemy je podciągnąć trochę wyżej, co już dla mnie... Nie, to są spodnie typowo luźne, one mają być nisko, te kieszenie mają, o, zwisać sobie. Brakuje mi aparatu w rękę i mogę iść na miasto. O! Siadam sobie, aparacik, kadr, mogę czekać. Rewelka. Podoba mi się i chyba sobie zostawię. Chociaż będę musiał się przyzwyczaić do długości, bo naprawdę bardzo mocno się składają.
Na wyprzedaży warto też szukać rzeczy innych, wyróżniających się, charakterystycznych i też przy okazji w dobrej cenie. I uważam, że ten ciuch właśnie taki jest, bo to jest taka bluza, marynarka, trochę kurtka. W zależności jak wystylizujemy, tak możemy nosić. O krótszym kroju, oversize'owa, ja mierzę rozmiar L. Te tutaj sznureczki, troczki, tak wiecie, fiu fiu sobie fruwają, w niczym nie przeszkadzają. Tak wygląda z tyłu. Jest ona w takim militarnym stylu, bardzo dobrze się w tej rzeczy czuję i wiem, że to jest taka rzecz właśnie na przykład do czarnych spodni albo do jakichś jeansów, ale ona sama w sobie jest na tyle inna, że robi całą stylizację.
Teraz mamy stylówkę plażową. Są tutaj takie spodenki, a raczej nie spodenki, tylko kąpielówki. Jest tutaj taki ręcznik. Wygląda trochę jak sukienka, bluzka, ale jest to nadal ręcznik. Ręcznik jest trochę ocierający, więc go raczej nie zostawię, ale kąpielówki są bardzo wygodne.
Mierzę następne buty z działu dziecięcego, ale stwierdziłam, że te zasługują jeszcze na chwilę pokazania, na dosłownie momencik, żebyście zobaczyli, jak fajne one są. Zaznaczę jeszcze, że tutaj nie ma żadnego oznaczenia kids, więc jeśli się wstydzicie z jakichś względów, bo wiadomo, różne występują, to nie ma żadnego oznaczenia, więc <laughs> w razie czego nikt nie będzie o niczym wiedział. Kiedyś było Zara Kids i wiecie, bo ja w ogóle nie pierwsze buty sobie z Zary z działu dziecięcego biorę. Zawsze na jeden sezon, ale zawsze. Ale właśnie, tak jak te różowe były ultra wygodne i naprawdę mięciutkie i do niczego nie można się przyczepić, a kosztują siedemdziesiąt złotych, więc naprawdę nie mają tak. Tak, te, które mam na sobie, takie ala złote, coś takiego, No niestety są bardzo twarde, nie są wygodne, dość niekomfortowe. Wiem, że na pewno obtarłyby mi nogi. No więc widzicie, musimy mierzyć, musimy sprawdzać, musimy testować, ale też przejdę do bluzeczki, bo bluzeczka, jak się domyślacie po nadruku pewnie, albo się nie domyśliliście, również jest działu dziecięcego. To jest taka bluzeczka Toy Story. Ja w ogóle uwielbiam bajki, uwielbiam Toy Story, więc jak zobaczyłam, że jest tym misiem, mówię, kurczę, no zobaczymy, może akurat. No i jest opadające ramię, metr sześćdziesiąt cztery, czyli to jest ten największy rozmiar, ale no niestety nie wygląda to zbyt korzystnie. Widać, że wiecie, gdzieś tam zabrałam to córce <laughs> albo synkowi. Nie wygląda to za specjalnie, bo ja mam szerokie ramiona i duży biust. Na pewno drobniejsze dziewczyny, drobniejsze kobietki, polecam Wam serdecznie te bluzki również z działu dziecięcego, dlatego że są świetnej jakości, zawsze są w niższych cenach, a przekonacie się też w tym filmie, że naprawdę różne wzory możemy dostać, więc co mam więcej mówić? Skakuję w następną rzecz.
I wiecie co? Po pierwszym bucie nie do końca jestem przekonany do rozmiaru, który wybrała Asia. Wzięła rozmiar czterdzieści cztery. Ja normalnie noszę czterdzieści trzy i pół. Rzadko kiedy wpadam w czterdzieści cztery, ale wzięła rozmiar o połówkę większy ze względu na to, że to miały być buty, które będę zabierał sobie na nagrywki, na kopanie, wyjście w las. Bardzo fajne, takie padające w taktyczne. Szkoda, że są ze zamszu, więc trzeba by je dobrze zaimpregnować. Poprawnie wymówiłem. Super. Z wyglądu podobają mi się naprawdę bardzo fajne, szerokie z przodu, ale chyba mimo grubej skarpety miałbym je luźne. Fajne, ale nie jestem przekonany i powiem wprost, będziemy je zwracać. Tak samo ze spodniami, spodnie poza kadrem, porozmawialiśmy, sprawdziliśmy, one są po prostu o rozmiar za duże, musiałyby być mniejsze. No i kurteczka też a la wiatrówka taktyczna. Zapnę się? Zapnę. Też na wypad do lasu Asia mi wzięła, czy nawet jakbym jechał na wykopki, kieszenie, wodoodporna ona będzie, będzie po niej spływać. Tutaj mamy przykrywane kieszenie, więc fajnie możemy sobie schować dokumenty, panel od wykrywacza. Tu mamy boczną, fajną. I patrzcie, nie sprawdziłem, czy w środku też jest. Ja lubię mieć kieszonkę tutaj. To jest kieszonka? Nie, to nie będzie. Nie, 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 to nie będzie kieszeń i z tej strony też nie ma, po prostu to jest takie szycie. A jeszcze tutaj chyba mamy na rzepy kieszonkę. Tak. I pewnie znając moją żonę, chciała mi tą kurtką zrobić największą przyjemność, że wybrała. Ja powiem wprost, nie chcę. Nie podoba mi się, nie czuję się w niej. Fajny kaptur, rozmiarowo. Zawsze jak się delikatnie ściśnie, to Nie ucieknie. I wiecie co? Gdzieś tutaj jest fishing gear. Czapeczka. Ja spróbuję tyłem i będzie ciężko niestety z metką. Jak to wygląda? Pewnie nie wyglądam atrakcyjnie. Spojrzę w lustro. Nie? I teraz zrobimy odwrót. I nie, zdecydowanie nie jest to krój dla mnie. No zobaczcie, jak ja wyglądam w tym kroju. Uwielbiam nosić czapki do tyłu i teraz poczekajcie, założę swoją najdelikatniejszą i najbardziej ulubioną czapkę na lato. Kolorystycznie trochę nie pasuje, ale to jest czapeczka, którą uwielbiam latem i w niej czuję się komfortowo i super. Również przodem mogę ją nosić i mogę tak sobie nosić, gdzie potem opuszczam w dół i ona jest super. Włosy mi wszędzie wchodzą. O włosach zaraz porozmawiamy i czuję się komfortowo w tej. Ta mi zupełnie nie leży. Nie jest to krój dla mnie, więc czapka fajna. Tak wygląda, tak wyglądam bokiem, tak wyglądam tyłem, ale nie jest dla mnie.
Tak właśnie, jako wielka fanka różnego rodzaju kreskówek nie mogłam przejść obojętnie obok tej bluzki, t-shirtki, koszulki, zwał jak zwał. Bawełnianych takich bluzeczek nigdy za wiele. W mojej szafie mam ich sporą ilość, ale już nie ukrywam, że mocno znoszonych, zużytych, więc dlatego właśnie chciałam, wiecie, sobie zamówić. Zamówiłam sobie te dwie sztuki. Czy są fajne? Są fajne. Czy rozmiar jest ok? Totalnie nie. <laughs> Czy widać, że dzidzia piernik? No niestety tak. Szkoda wielka. Ta bluzeczka również na metr sześćdziesiąt cztery nie wygląda na mnie za korzystnie, więc ja jej podziękuję serdecznie. Mam nadzieję, że takie mierzymy Wam się spodobało, że docenicie, że wystąpili na moim kanale również chłopacy. Zostawcie im łapki w górę, zostawcie serduszka w komentarzu. Jeszcze raz o tym wspomnę.
Jakie to było proste, zobaczcie, nie mam metki, po prostu było trzeba trochę pomyśleć i schować ją pod czapkę. I tak nadal ona nie pasuje, jest fatalna, więc po prostu robię tak. I teraz największa tajemnica. Widzicie mnie chyba ostatni raz w długich włosach i to naprawdę takich długich, bo będę obcinał się na łyso.
Pa, pa!
<laughs> Pa!